Cześć, mówi Michał. Jeśli masz kłopoty finansowe, żyjesz od wypłaty do wypłaty i szarpiesz się ze swoimi pieniędzmi, czyli najnormalniej w świecie nie masz ich, nie miałeś i nie wiesz, w czym tkwi problem albo co zrobić, żeby ich mieć więcej, to pozwól, że przedstawię Ci dzisiaj 5 sprawdzonych sposobów na polepszenie Twojej sytuacji finansowej. Sprawdzonych sposobów, bo sam je sprawdziłem i przetestowałem na własnej skórze, także dzisiaj dostaniesz na tacy tylko same konkrety, tylko to, co działa. Na sam początek planowanie finansów. Chodzi o to, żeby usiąść sobie z kartką chociażby papieru i przeanalizować swoje finanse od ogółu do szczegółu, czyli od tych takich wydatków, które wiesz, że nastąpią za jakiś czas. Jakie to mogą być wydatki? No, jeśli jesteś już na swoim utrzymaniu, jesteś dorosły, no to na przykład wiesz, że zbliża ci się twój ślub, twoje wesele, być może narodziny twojego dziecka, być może jakaś komunia twojego dziecka, no i takie, wiesz, przewidywalne wydatki, które są niekiedy no bardzo pieniądzochłonne, że tak powiem, czyli to nie jest jakiś tam wydatek rzędu 1000 zł, który możesz pokryć z bieżących wydatków, tylko to są takie z reguły wyższe wydatki, no to wtedy warto to oczywiście sobie zaplanować i uwzględnić, żeby już na przykład zacząć, albo jeśli nie masz zabezpieczonej kwoty na ten cel, no to już zacząć ją gromadzić lub zastanowić się, jak tę kwotę zgromadzić na ten długoterminowy cel, czy też długoterminowy wydatek, ale to od aż takich długoterminowych po takie zakupy życia codziennego, czyli chociażby robienie listy zakupów wychodząc na zakupy spożywcze. No bo co się dzieje, gdy idziesz bez listy? Z reguły ludzie twierdzą, dobra, mam do kupienia 3 rzeczy, po co będę to zapisywał, przecież co nie zapamiętam 3 rzeczy. Wchodzisz do sklepu, zanim w ogóle jeszcze dojdziesz do tego sklepu, to być może ktoś ci zadzwoni, wybije cię z rytmu, a być może spotkasz kogoś pod sklepem znajomego, że w ogóle już przestaniesz myśleć o tych zakupach, tam się jakiś nawinie temat, no i ty już masz głowę w ogóle pełną czego innego. Wchodzisz do sklepu, zaczynasz się zastanawiać, co ja właściwie miałem kupić, przechodzisz przez te wszystkie regały, alejki, po drodze sobie bierzesz to, łapiesz tamto, jeszcze może sobie dokupujesz to i tamto i tak wychodzisz nagle z koszykiem o wartości 200 zł, a ty miałeś przyjść tylko po 3 rzeczy i planowałeś wydać 50 zł. Dlatego jeśli pójdziesz z listą zakupów, no to zakładam, że nie popełnisz tego błędu. Owszem, im więcej masz do kupienia, tym lepiej mieć to zapisane. No i tak czy inaczej lepiej mieć tą listę zakupów. Wchodzisz jak po prostu snajper, czyli idziesz tylko po te produkty, które potrzebujesz, klapki na oczy, i wszystkie inne promocje, wszystkie inne regały, półki, czy też jakieś hostessy zachęcające do degustacji, promocji, czego innego, nie zwracasz uwagi.
Zrób porządek ze swoimi długami. Zakładam, że jeśli słuchasz, oglądasz mój kanał, to masz długi. Zresztą statystycznie większość osób ma jakieś tam kredyty i duża, duża część ma ich nawet więcej jak jeden kredyt. No wiem to z własnego doświadczenia, tylko że ja na ten moment już nie mam kredytów, bo się z nimi uporałem. Jak się uporałem? Ano w taki sposób, który Tobie również rekomenduję, czyli najpierw sobie je wszystkie usiądź, spisz, podsumuj ile i za co i komu i w pierwszej kolejności spłać te najdroższe. Najdroższe, czyli te, które są najbardziej oprocentowane, które być może mają najwięcej ukrytych kosztów, takie chociażby jak karty kredytowe. To są pieniądze bardzo łatwo i lekko dostępne, bo mając kartę kredytową z jakimś tam limitem, debetem, zwał jak zwał, możesz sobie do jakiejś tam kwoty zaciągać no kredytu na poczet tego, że oddasz, kiedy będziesz miał. Tak to działa, tylko że to tak działa, że z każdym dniem tam są naprawdę lichwiarskie i holendarne odsetki naliczane, czyli w ogóle ten dług może być niewiele, a duża, duża część z tego długu, w sensie duża, duża część tego długu to są odsetki, a niewielka kwota to jest tylko ta, którą ty wykorzystałeś. I na tym zależy bankom. Ja mam konto na ten moment w 3 bankach i z tych wszystkich 3 banków średnio raz w tygodniu do mnie ktoś dzwoni, żeby zaproponować mi kartę kredytową, bo ja nie mam karty kredytowej w żadnym z tych banków, mam 3 konta bez karty kredytowej i oni dzwonią i mnie zachęcają, oczywiście dodając po drodze jakiś tam wiele, wiele takich ekstrasów zachęcających, żeby tą kartę kredytową tylko wziąć. A to jest właśnie najgorsze, co może być, dlatego najpierw spłać te najdroższe długi, chociażby począwszy od karty kredytowej. No a jeśli masz na przykład jakieś mega duże długi, w sensie jakieś kredyty, hipoteki na samochody, na jakieś być może inwestycje i tak dalej, że te raty są duże i ich jest więcej, to rozważ być może, nie mówię, że to będzie najlepsze w Twoim przypadku, ale rozważ chociażby konsolidację, być może to będzie w Twoim przypadku ok. Policz, ile kosztuje Cię życie, to jest w ogóle, chyba powinniśmy od tego zacząć, bo tak naprawdę nie wiedząc, ile kosztuje Cię życie, to tak cały czas chodzisz po omacku. Koszt życia, czyli to są te wydatki, które wydajesz bez względu na to, czy co robisz w życiu i tak dalej. Chodzi chociażby o opłaty czynszu, o opłatę jakichś takich stałych mediów, które masz umowy na siebie zawarte, jakiś tam telefon, internet, telewizja, w zależności co tam masz na siebie. No, po takie powiedzmy koszty zmienne, jak na przykład paliwo, jak jakieś koszty komunikacji miejskiej, bo wiadomo, w zależności jak często i ile się przemieszczasz w miesiącu, to one mogą być na różnym poziomie. Tak czy inaczej trzeba je podliczyć, aby je poznać. Po co? No jak je już znasz, to wtedy możesz usiąść i zastanowić się, czy być może któregoś nie mogę wyeliminować. Wyeliminować, czyli zrezygnować, ale to jest oczywiście trudniejsze do zrobienia, bo zdaję sobie sprawę, że na ten moment być może masz to, co ci potrzebne jest do życia, tak? No przecież nie wyeliminujesz rachunków chociażby za prąd. Ale okej, nie wyeliminujesz, ale możesz się zastanowić, jak je zredukować, jak je zmniejszyć. Chociażby przez to, że wprowadzisz jakieś dodatkowe zasady oszczędności energii elektrycznej w swoim domu, poprzez to chociażby jakiś stosowanie jakichś zegarów czasowych, żeby się na przykład jakieś urządzenia uruchamiały w pewnym określonym czasie, w tym czasie, w którym na przykład masz tańszy prąd, bo wybierzesz sobie taryfę, na przykład, czy też będziesz miał energię elektryczną w systemie dwutaryfowym i na przykład będzie taryfa tańsza, powiedzmy nocna, i taryfa droższa. No i na przykład urządzenia tak sobie programujesz w swoim domu, na przykład, nie wiem, zmywarkę, pralkę, te rzeczy, te urządzenia, które mogą chodzić bez twojej konieczności, żeby się włączały na przykład w tej strefie, w tej taryfie niższej. Tak? No i ty wtedy pracujesz nad tym, żeby zredukować te koszty energii elektrycznej. Możesz również na przykład, jeśli już tu mowa o prądzie, rozważyć zmianę sprzedawcy energii elektrycznej. Niegdyś był monopol, czy w Polsce, czyli że miała powiedzmy jedna firma na tym możliwość i kontrolę, że tylko mogłeś kupić od jednej firmy. Odkąd rynek się otworzył, firm sprzedających energię elektryczną jest wiele. To jest oczywiście z korzyścią dla konsumentów, chociażby dlatego, że te firmy zaczynają konkurować o tego klienta, oczywiście zachęcając ich, tych klientów niższymi jakimiś stawkami, jakimiś bonusami, dodatkami i tak dalej. Dlatego warto rozpatrzyć chociażby 3 oferty takich sprzedawców energii elektrycznej, no i wybrać tą najbardziej korzystną dla Ciebie. Poza tym zastanowić się, jak możesz jeszcze coś innego zredukować. Jeśli jeździsz samochodem, to rozważyć być może, czy nie mógłbyś zamontować instalacji gazowej do swojego auta, czyli byś miał po prostu tankował o połowę taniej, tak? No bo gaz z reguły tak jest mniej więcej utrzymuje nawet jak mniej jak połowę, bo benzyna powiedzmy w okolicach 5 zł za litr, a gaz powiedzmy w okolicach 2 zł za litr, to jest tak nawet więcej niż połowę taniej za litr. No jakby nie było paliwa, którym byś gdzieś napędzał swoje auto. No i tak, wiesz, spisz sobie te wszystkie twoje koszty, przeanalizuj, które być może mógłbyś zredukować, a które mógłbyś wyeliminować. I to już będzie też na pewno miało znaczący wpływ na polepszenie twojej sytuacji finansowej. Jedziemy dalej. Zorganizuj dodatkowe źródło dochodu. Tylko nie chodzi o to, żeby iść, jeśli na ten moment pracujesz na etat, powiedzmy 8 godzin na dobę, to nie chodzi o to, żeby brać kolejny etat i robić kolejne 8 godzin na dobę, czyli łącznie, żebyś już był w pracy 16 godzin na dobę, bo to owszem, krótkoterminowo jest ok, jeśli na przykład masz cel, żeby uzbierać na jakiś tam właśnie ten taki wydatek długoterminowy, który ci się powiedzmy nadchodzi, no to ok, miesiąc tak ciśniesz na dwa etaty, zbierasz kasę na ten cel i kończysz, później znowu wracasz na jeden etat. To tak jest ok, ale całe życie to się zajedziesz, robiąc na 2 czy 3 etaty. Dlatego podpowiadając Tobie zorganizuj dodatkowe źródło dochodu, mam na myśli, żebyś pomyślał nad dochodem jak najbardziej pasywnym. Okej, być może twierdzisz, że nie ma w 100% pasywnego dochodu, czyli takiego, że ty leżysz i pachniesz, a kasa ci wpływa do portfela, ale są bardziej pasywne dochody i są mniej. Co mam na myśli?
Jeśli idziesz do pracy, pracujesz jako na przykład sprzedawca w sklepie spożywczym, no to żeby zarobić, to musisz stanąć za tą ladą i sprzedawać te towary. Nie będziesz stał za tą ladą, nie sprzedasz towaru, bo ciebie tam nie ma, równoznacznie z tym, że nie zarobisz. To jest praca w ogóle 0% pasywna. Ale gdy ty na przykład ten sam towar, co masz w powiedzmy sklepie, w którym pracujesz, będziesz miał u siebie powiedzmy na stanie, na mieszkaniu i wystawisz ofertę chociażby w internecie, w jakimś serwisie sprzedażowym typu Allegro, OLX i ludzie będą za pomocą tego serwisu u Ciebie kupować ten towar, a Twoja praca będzie opierać się na tym, że przychodzisz na przykład na koniec dnia ze swojej pierwszej pracy etatowej, odpalasz komputer, wyświetlają Ci się te wszystkie zamówienia, które osoby Ci kupiły przez ten cały Twój dzień, powiedzmy jak Ty byłeś w pierwszej pracy, pakujesz, robisz te paczki przez tam powiedzmy godzinkę, dwie jeszcze wieczorem, na drugi dzień jadąc do swojej tej znowu pierwszej pracy zajeżdżasz na pocztę, czy tam do kuriera, nadajesz te paczki i tak po prostu dzień w dzień. I to jest po prostu, to jakby nie było, jest bardziej pasywne zajęcie, chociażby sprzedaż przez internet, aniżeli sprzedaż za ladą fizycznie stojąc. Dlatego mam tutaj do Ciebie prośbę, żebyś zastanowił się właśnie, jak możesz zorganizować sobie źródło dochodu, ale żeby ono było, nie obciążało Cię tak w pełni 100% aktywnie, bo to nie o to chodzi, żeby się zaharowywać na 2-3 etaty, tylko chodzi o to, żebyś właśnie pracował docelowo mniej, a ciągle zarabiał tyle samo lub więcej. No i taką, powiedzmy, stałą moją rekomendacją to jest sprzedaż kursów wideo, kursów internetowych, kursów online, czyli tworzysz jednorazowo produkt w postaci kursu wideo na przykład, czy materiałów jakiegoś e-booka, chociażby też książkę i tak dalej, udostępniasz to na platformach sprzedażowych odpowiednich do tego. Te platformy się specjalizują w tym, żeby właśnie ściągnąć tam klienta, żeby ten klient został obsłużony, czyli on sobie kupuje, oni obsługują płatność, obsługują mu dostarczenie tego produktu, czyli ty poza tym, że tworzysz produkt w postaci chociażby kursu, umieszczasz na tej platformie, twoja praca się na tym kończy i następnie już czerpiesz z tego korzyści, jak się ten kurs sprzedaje, czyli oprócz tego, że to jest skalowalne, możesz to sprzedawać do woli, do końca, to nie jest produkt fizyczny, który musisz za każdym razem wytwarzać, tylko ty wytworzysz ten kurs raz i poza tym to się sprzedaje bez twojej obecności, bo tak te platformy z reguły są tak zaprogramowane, zautomatyzowane, że właśnie bez konieczności obsługi jakiejkolwiek już twojej wchodzą w grę. Owszem, tam raz w miesiącu być może będziesz musiał wejść, coś poprawić w ofercie, ewentualnie jakieś raporty sprzedażowe poobsługiwać, coś tam kliknąć, załatwić jakieś przelewy, ale to już jest mniej absorbujące niż gdybyś pracował na kolejny etat po 8 godzin dziennie gdzieś tam w kolejnej pracy. No i jeśli będziesz miał właśnie te źródło pasywne, to im więcej takich pasywnych źródeł, tym będzie lepiej dla Ciebie w przyszłości, no bo będziesz zwiększać swoje, powiedzmy, przychody, dochody bez konieczności kolejnego angażowania Twojego czasu, bo czas tutaj jest, jakby nie było, najcenniejszym zasobem, jaki mamy w życiu i każdy z nas ma do dyspozycji tyle samo na tej planecie, czyli 24 godziny na dobę.
No i na sam koniec wydawaj mniej niż zarabiasz. To jest też chyba podstawa podstaw. Nieważne ile będziesz zarabiał, czy będziesz zarabiał 2000 miesięcznie, 5, 10 czy 100 tysięcy, to nigdy, ale to nigdy nie wydawaj wszystkiego co miesiąc. Czyli tak sobie dobierz te twoje, powiedzmy, koszty życia, żeby zostawała ci jakaś tam nadwyżka po zrobieniu tych wszystkich opłat obowiązkowych i tak, żebyś żył na poziomie takim, jakim chcesz, ale żeby nie dopuszczać się do tego, że wszystko wydajesz, albo niekiedy ludzie jeszcze tak żyją, że wydają nawet ponad stan żyją, czyli więcej wydają niż zarabiają. Jest to możliwe właśnie chociażby przez to, że się kredytują, właśnie mają karty kredytowe, czyli wydają wszystko, co zarobili, jeszcze się zadłużą i na koniec właśnie takie, wiesz, błędne koło, <clears throat> spirala zadłużenia się zaciska <clears throat> na szyi i to tylko prowadzi później właśnie do, to jest pierwszy gwóźdź i ostatni do twojej trumny finansowej. No i jak już będziesz te pieniążki ci się pojawiać, jakieś nadwyżki miesięczne, bo będziesz mniej wydawał niż zarabiasz, no to w pierwszej kolejności zrób ten swój bufor bezpieczeństwa, czyli odkładaj te pieniądze na tak zwaną czarną godzinę, tak żeby w przypadku, gdy na przykład coś ci się stanie, zachorujesz lub utracisz nagle wszystkie źródła dochodu, to żebyś mógł się utrzymać bez konieczności zarabiania pieniędzy co najmniej przez 6 miesięcy. To jest takie minimum. Dobrze jest optymalnie, czy też się czujesz później zdrowo i komfortowo, jeśli masz tych nadwyżek finansowych na 12, pokrycie na 12 miesięcy swojego życia, czyli powiedzmy jesteś 12 miesięcy bez możliwości zarobienia pieniędzy, to tak, żebyś przeżył, biorąc pod uwagę aktualny twój stan, styl i standard życia, żebyś mógł porobić opłaty, żebyś mógł kupić jedzenie i tak dalej. No a jeśli ci się uda zgromadzić taką nadwyżkę finansową na czarną godzinę, taki bufor bezpieczeństwa na okres 24 miesięcy, żebyś mógł utrzymać się przy życiu bez możliwości, czyli jeśli będziesz w sytuacji, że nie będziesz mógł zarabiać pieniędzy, a ty przeżyjesz przez 24 miesiące i będziesz miał taki stan oszczędności na takim poziomie, to wtedy już będzie mega, mega komfortowo. No i jeśli zbudujesz sobie ten bufor bezpieczeństwa, to kolejnym krokiem jest, żeby zacząć dopiero zabierać się za pomnażanie tych nadwyżek finansowych i w ogóle pierwsza zasada to też, żeby tego buforu bezpieczeństwa nie inwestować, nie pomnażać i nie angażować, tylko żeby on leżał za każdym razem gdzieś tam powiedzmy w zaciszu, że ty wiesz, masz tą pewność, że w przypadku gdy ci się noga powinie, to masz tą kasę, sięgasz po nią i żyjesz, a dopiero później po zbudowaniu buforu bezpieczeństwa możesz się zająć jakimikolwiek inwestycjami, pomnażaniem pieniędzy i tak dalej, ale zanim jeszcze czyli zanim jeszcze zaczniesz pomnażać pieniądze, to czy zająć się w ogóle inwestycjami, to zalecam Tobie, żebyś zainteresował się edukacją, jak to robić, czyli najpierw naucz się od kogoś, chociażby właśnie też poprzez jakieś kursy, szkolenia, jak to robić, czytanie książek chociażby, zgłębianie materiałów w internecie lub dostępnych na rynku, a dopiero później zacznij sam na własnej skórze, powiedzmy, szlifować te umiejętności, zdobywać doświadczenie inwestycyjne, bo to jest również Kawał wiedzy i ciężki kawałek chleba, że tak powiem, że to nie jest takie łatwe, jak wszyscy mówią, że tu kup taką kryptowalutę, sprzedaj tam, kup takie akcje, obligacje i będziesz w tydzień milionerem, bo to tak owszem, może <clears throat> komuś jeden na miliard osób się tak uda, ale to jest tylko właśnie przypadek czysty, zrządzenie losu lub szczęście, ale chodzi o to, żebyś nauczył się tak naprawdę tego robić, żeby to nie było jakiś łut szczęścia, żeby to nie było, że coś ci się tam przytrafiło, tylko żebyś ty to świadomie wszystko był w stanie zrobić i zapracować i z głową to wszystko wykorzystać. Oczywiście <clears throat> polecam Ci tych 5 sposobów, o których dzisiaj wspomniałem i na koniec życzę Ci powodzenia, aby Ci się oczywiście udało, bo to też nie chodzi o, znaczy udało, żeby Ci się udało to zastosować, bo jedno to jest to, że Ty wysłuchałeś te sposoby, które Ci przedstawiłem, drugie jest to, że być może je zrozumiałeś, a trzecie to, czy Ty je zaczniesz stosować, czy też nie. Bo wiedza poznana, ale nie praktykowana, no niestety nie doprowadzi Cię tam, gdzie chcesz, czyli nie doprowadzi do polepszenia Twojej sytuacji finansowej, jeśli Ci na tym w tym momencie zależy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.